Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Tak, słucham?
Dzień dobry pani, czy to jest zajazd Las Vegas?
Tak.
Warszawa się kłania, moje nazwisko Misiura. Proszę pani, mamy nietypową propozycję dla państwa, oczywiście finansową. Zależałoby nam, a zresztą to szczegóły powie może menedżer, dobrze, osobisty, ja połączę, proszę poczekać.
Halo?
Tak.
Dzień dobry, panie Eugeniusz Martenka, z tej strony osobisty menadżer artystki Violetty Villas. Witam serdecznie. Czy to Las Vegas?
Tak.
Muszę pani powiedzieć, no, pani Violetta jest już wiekową osobą i takie miała, wie pani, życzenie, żeby zagrać jeszcze w Vegas, w Las Vegas. I teraz pytanie, czy my, no pani sobie zdaje sprawę oczywiście, że wyjazd artystki do Stanów Zjednoczonych to jest absolutnie zbyt poważne obciążenie finansowe, jak również zdrowotne dla pani Violetty.
Zdrowotnie przede wszystkim, zdrowotnie.
Chcielibyśmy, proszę pani, zaaranżować u państwa w Las Vegas taką małą Amerykę, żeby pani Violetta uwierzyła, że rzeczywiście tam jest.
Pani Violetta przywieziona białą limuzyną, odwieziona, zaśpiewa parę piosenek. My oczywiście zapłacimy za wszystko, zrobimy reklamę. Będzie transmisja w dwójce, retransmisja.
To znaczy, wie pan co, ja w tej chwili nie mogę nic zdecydować, bo nie ma szefowej.
Proszę pani, od razu chcieliśmy uprzedzić, że my na przykład dostarczymy kilka osób ciemnoskórych, żeby rzeczywiście zaaranżować to na prawdziwe Las Vegas osoba prowadząca.
Ale to są szczegóły już, panie menadżerze.
Czy u państwa jest scena albo proscenium jakieś przynajmniej?
Jest cena, tak.
Mhm.
Jest scena, świetnie. A czy osoby pracujące w państwa lokalu są osobami anglojęzycznymi?
Tak.
You speak English, I have to make a test right now.
Yes. <laughs>
Okej.
Okay, how is your English abilities for today?
What?
How are your English abilities for today, please tell me?
No, I don't know.
Okej. A jak pani powie dzień dobry pani Violetto na przykład?
Mhm, to świetnie.
<laughs> Good morning, Mrs.
Hello?
Violetta.
Violetta, good morning. O, to jest okej.
A jestem wielbicielką pani talentu może.
Oj, kurczę, niech pan mnie nie męczy, bo za bardzo nie mam czasu teraz.
Nie, nie.
Aha. Pani by się potrafiła ładnie przedstawić po angielsku, proszę powiedzieć.
Hello, my name is Lidia Głuszak.
Okay, that was very nice.
Okej, dobra, to przejdzie.
Okay, dobrze.
Dobra, to my dzwonimy do tamtej pani i miejmy nadzieję do zobaczenia.
No, do zobaczenia.
Goodbye.
Dobra, thank you, bye bye.
Bye.
Bye, bye.
Poranny wojewódzki i figurski. Poranny WF. Ćwiczę już od 8 do 10. Codziennie rano w Eska Rock.
Więcej na www.skrok.pl.